Witam Państwa serdecznie. Jesteśmy tu przy czterdziestu litrach. Nie wiem, jak tam widać. Tu rybki żyją. Wystrój trochę zmieniony. No, roślinki rosną. A ten film to nagrywam w sumie to tak na odpowiedź filmu mojego kolegi Mariusza, pana Rybki. Tego małego tu nie ma, zlikwidowany jest, no bo tam gubiki były, a co by te gubiki w małym, tam nie wiem ile on miał litrów, dwadzieścia, trzydzieści, jak tam są gubiki. No, to przejdziemy tu. No, Mariusz tam zadał pytanie. Widzicie, ile gubików? Widzicie? I tylko to już część odpowiedzi do Mariusza, tylko na suchym po-, pokarmie. Żadnych mrożonek, żadnych żywych, tylko suchy pokarm, plus jakieś tam ogórki, pokrzywa, e, no, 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 wiecie, o co mi chodzi, bo ja to ostatnio już się źle bardzo czuję, także tego. Ale jak widzicie, gubików jest co niemiara. No. No. Mariusz tam zadał pytanie mojemu koledze Smokowi, Kubowi. No, e, jakie by polecił akwarium początkującemu akwaryście. No tu zarośnięte, znaczy wszystkie są zarośnięte, tylko ja już nie mam siły to przerzedzać pomału. Ale nie o to chodzi. No to ja bym polecił tak, jako stary akwarysta, <laughs> bez doświadczenia, jak to mówią <laughs> niektórzy, no to ja bym polecił na sam początek sześćdziesiąt litrów akwarium, nie większe. Ryby do takiego akwarium to wiadomo, jakieś żyworódki. No. A jak już ikrowe ryby, no to też jakieś tam małe rybki, danio, neonki. Co z tego wiadomo, skalarów nikt tam nie będzie trzymał, czy paletek. No i I po założeniu takiego akwarium to ja bym zrobił tak. Ja nie mówię, że wy musicie. Ja bym zrobił tak. Zwykły żwir, jakiś tam korzonek dla wyglądu lepszego akwarium, jakiś kamień, kamień powiedzmy i woda, tak jak ja, prosto z kranu leję i, i wpuszczam rybki. I przynajmniej przez pół roku żadnych podmianek. Żadnych. Żeby woda nabrała swoich procentów, jak się to mówi, i żeby akwarium nabrało pięknego wyglądu. Powiedzmy, powiedzmy, no tak jak to. Nie jest idealne akwarium, ale żeby przynajmniej tak to. Żeby się rośliny roz, rozrosły. Nawozem to oczywiście T G od rybek, a nie żadne. O, to chcę zaznaczyć. Żadnych nawozów, mikro, makro, ani nic takiego, bo to jest niepotrzebne. To jest to po prostu, dla mnie to jest zwykłe wydawanie pieniędzy, bo nigdy tego nie używałem. Tylko żyworódki, a żyworódki wszystko załatwią. Można na początek tam jakieś parę kulek gliniano-torfowych, no pięć sześć w te dno włożyć na początek, jak się zakłada, to można. Czy tam te pałeczki nawozowe do roślin zielonych, to można. Ale żadnych tych mikro, makro, żadnych testów, bo to jest tylko wydawanie. A po drugie, jak takiemu nowemu akwaryście nie wyjdzie ta akwarystyka, to przynajmniej nie straci pieniędzy. Taka jest według mnie. Przepraszam, że ja tak oddycham, no ale chyba mam astmę, ledwo tu siedzę na fotelu. Przepraszam. No. Także na początek sześćdziesiąt litrów i żadnych podmian. Przecież wiecie, kochani, nawet ci nowi akwaryści, to jak pooglądają filmy od innych akwarystów, no to przecież wiadomo, że jakie tam te, te jakieś bakterie i te inne rzeczy, jak się tam mają zaląć, jak tu na początek inni radzą, że co dwa dni pięćdziesiąt procent podmianki wody. No dajcie ludzie spokój, no przecież to ta woda Na, no nawet z tych, nie wiem, tych filtrów jakiś ta woda, czy coś, to ona non stop będzie świeżo, no nie? A ona ma dojrzewać, no. A woda, żeby dojrzała, to musi być i być, no jedynie, no to jak już taflę wody od góry widać, no to dolać tamte dwa litry, pięć litrów, no w takim sześćdziesięciolitrowym to nie ma tam dużo dolewania, są z dwa litry raz na tydzień na przykład i, i to wszystko, no. No. A <laughs> jako bez doświadczenia czterdziestoprzeszłoletni akwarysta, to powiem też tym nowym akwarystom i w ogóle wam Państwu, że nie polecam ani mrożonek, ani żywego pokarmu. Ja wiem, mogą się ze mną nie zgodzić niektórzy, bo karmią, żywią i mają dobrze, ale ja parę razy przez te czterdzieści lat, jak żem zaczął karmić mrożonkami i żywym pokarmem, to miałem parę razy takie małe <coughs> przepraszam, przepraszam, takie małe nie spięcia, niedobory. No. A ja karmię tylko suchym pokarmem, granulatami, no też suchymi, no wiadomo, takie tabletki, nie tabletki, wszystko suche. Także no nie narzekam, jak Państwo widzą, to akwarium będzie miało w grudniu trzy lata. Tak, trzy lata w grudniu będzie miało, jakby zostało założone. Te z gubikami też w grudniu będzie miało trzy lata. A tamto za chwilę pokażę Państwu, to będzie miało jakieś dwa lata. Albo już minęło, albo będzie miało za, za niedługo. No. Także jak zacząłem karmić moje gubiki tylko suchym pokarmem, tak mi się tak odbudowały gubiki, że tam jest, no, no tyle jest tych gubików, widzieli Państwo na moich filmach, że naprawdę jest zatrzęsienie. I tu też, tu w tym dwieście czterdzieści litrów. Skalary duże, niech Państwo zobaczą, skalary są duże. Murzyny, wszystko jest duże, rośliny pięknie rosną, niech Państwo zobaczą. I nie, nie daję żadnych nawozów, tylko żyworódki tu nawożą. Widzą Państwo, jak to wygląda. I tu jest podłoże, to jest zwykły żwir. Nie ma żadnej ziemi, nie ma nic więcej.
Trawa, dzisiaj nawet trawę wycinałem od góry, bo już taka długo była ta trawa, walisteria, nie? Taka długa była, że wyciąłem i trochę, znaczy podciąłem ją od góry, o tak jak tu widać, że jest nożyczkami podcięta. Widzicie? No, bo już tak, a całe akwarium zarastało. To ją podciąłem całą, jak tam z tyłu wszędzie widać, to ją podciąłem. To też nie wiem, jak się nazywa. O, widzicie, jak to rośnie? Już pod samą górę. No i to we wszystkich akwariumach mi tak rośnie. No. Także Mariusz, odpowiedziałem Ci chyba częściowo na Twój film, że żadnych podmianek na początku zakładania akwarium, żadnych podmianek. A przecież zakładają akwariumy, bakterie na start leją, a na drugi dzień podmianka. No to już nie ma tych bakterii, bo je wypłukają i znowu świeża woda. Nie, no tak się nie robi. Tylko ubywa wody, to dolewka. I wtedy, i wtedy zobaczcie, tak wygląda akwarium prawie już po trzech latach. No w grudniu minie trzy lata. I jeszcze wrócę. Tu też będzie trzy lata. Widzicie, tu też będzie trzy lata. Też w grudniu będzie trzy lata. A zobaczcie, ile tych guboli jest. Małe, średnie, duże. No tu widać. Jest tego. No i przejdziemy jeszcze tam do ostatniego. O, Dorota. Widzicie, Dorotę rozwalono. Dorota rozwalono, a to są nogi mojej Joli. A tu jest Olo rozwalone. Maciejki, nie ma Maciejka na balkonie. No. No. Zobaczcie. Zobaczcie, jak zarosło. Zwykły żwir w akwariumie. Żadnych nawozów. Rybki zdrowe żyją. Ramireski. No jedynie co to nie kocą mi się te ramireski. Żadnych ikry, żadne nic. Ale rybki żyją. Jak jakaś rybka umie w każdym akwariumie, obojętnie w którym, jak zdechnie, to tylko od starości. Bo chorób też żadnych nie ma u mnie. No i jak widzicie, akwarium zarośnięte. Dawniej miałem czym innym zarośnięte. Trochę wystrój zmieniłem, to orzechy, to tego i to coś, co nie wiem jak się nazywa. No, to już w każdym akwariumie teraz jest. No. Także panie Rybka, masz pan rację.
Żadnych podmianek wody, bo to się po prostu wszystko z wody wtedy wypłukuje. Akwarium powinno żyć swoim życiem. Tylko dolewki, jak woda wyparowuje, to tylko dolewki, a żadnych tych, no. <clears throat> Podmiankę wody to można zrobić dopiero tam po przeszło, przeszło pół roku i to jak jest konieczna. Bo jeżeli nie jest konieczna ta podmianka wody, to tylko dolewki. No, a tu moje ramireski się pływają. Jedna, druga, trzecia tam. Dobra. Dziękuję Państwu za obejrzenie tego filmu. Pozdrawiam Mariusza, pana Rybkę. Pozdrawiam Smoka akwariowego. No i Was wszystkich, kochani, pozdrawiam i życzę Wam dużo radości, dużo zdrowia i wszystkiego najlepszego. Hej, kochani. Do następnego razu.